Fani świata awatarów są doprawdy niezwykli. Potrafią bowiem stworzyć coś, co nie odbiega nawet na jotę od oryginalnej historii. Ba, nawet ją rozszerzając, gdzie dzieła te stają się niejako natychmiast kanonem. Tak jest w przypadku opowieści o Tashim i Nimie. Dziękuję wam za wsparcie. Jesteście wspaniali. Partnerem odcinka jest Liocat, świetny sprzęt gamingowy w super cenie. Witam was w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Webcomics, prequel do legend Aanga o nazwie Opowieści Tashiego i Nimy, to świetna pozycja od fanów dla fanów, udostępniona dla nas za darmo w sieci. Ilość pracy włożonej w to dzieło jest ogromna i widać to już w samym prequelu. Dla ciekawych zamieszczam link do dzieła w opisie, a w samym materiale dowiecie się skrótu tego, co do tej pory zostało nam opublikowane, czyli trzy rozdziały i początek czwartego. Zapaszcie więc herbatkę godną Airo, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Opowieść Tashiego i Nimy nie będzie tutaj pokazana w całości, gdyż posiada fragmenty nieprzeznaczone dla wrażych osób, a także dzieci. W tym dziele mówimy w końcu o najbardziej realnym przedstawieniu ludobójstwa nomadów powietrza z perspektywy dwójki nomadów powietrza. Nastolatka w wieku około szesnastu lat, Nimy oraz ośmioletniego Tashiego. Zaczynając więc od samego początku. Woda, ziemia, ogień, powietrze. Opowieść, jaką zaraz wam przytoczę, jest pełna emocji, miłości i rozterek, która zostaje rozsypana przez bestialski atak. Spokojny naród powietrza nie spodziewał się tego, co miało nastąpić, żyjąc swoim prostym, nomadycznym życiem, gdzie jedynym zmartwieniem niektórych było opanowaniem wszystkich trzydziestu sześciu technik magii powietrza, zdobywając tym samym tatuaże mistrza. Tak też poznajemy mistrza Aku i mistrza Yongtena, prezentującego technikę bomby powietrza. Jednej z ostatnich technik, jakiej nie udało się opanować Nimie. Ten jest rozgoryczony, bo jest najstarszym z grupy ze względu na problemy z treningiem magii powietrza. Mimo swoich wszelkich starań, wszystko wskazuje na wewnętrzny brak motywacji w nauce ofensywnej strony tkania. Po drugiej stronie barykady stoi za to dopiero ośmioletni Tashi, który okazuje się jest bliższy zdobycia strzałek mistrza od samego Nimy. Z tego właśnie względu Nima jest regularnie obiektem kpin ze strony swoich młodszych kolegów mnichów. W końcu coś w nim pęka. Atakuje słownie młodszych kolegów, by następnie wytknąć złą formę nauki starym mistrzom, gdy ci kazali mu obserwować, jak wykonać technikę od Tashiego.
Mistrz Aku i mistrz Yongten jednak nie ulegli prowokacji, uznając zachowanie Nimy za zbyt agresywne, niegodne maga powietrza, nakazując mu spokój i opanowanie. Nima odpuszcza, próbując jeszcze raz wykonać technikę bomby powietrza z jeszcze marniejszym skutkiem, bo uderza tyłem głowy w kamienny słup. Na krótko traci przytomność, śniąc o niedawnych wydarzeniach. Okazuje się, że ma kochającą go dziewczynę, dla której tatuaże mistrza nic nie znaczą. Jamiang, bo tak ma na imię, będzie nam przedstawiona dokładnie w późniejszym rozdziale, więc na razie skupmy się na tym, co dzieje się po przebudzeniu naszego nieszczęśliwca. Trening zostaje przerwany, a Nima odprowadzony zostaje przez Yangtena do swojej komnaty, po drodze wylewając swoje żale dalej, gdyż ma dość bycia prześladowanym przez młodszych kolegów. Mimo swojej ogromnej wiedzy, możliwości tłumaczenia starożytnych zwojów lwiożółwi, znajomości nauk guru Lagimy, kontaktu z latającymi bizonami, nie może otrzymać tatuaży, co jest niezwykle wkurzające i niesprawiedliwe. Miłe słowa jednak ze strony Yangtena zdają się wpływać uspokajająco na Nimę, przez co ten nie zdaje się poddawać w swoich dążeniach do celu. Szybko udaje się do pokoju, wita z Kabą, swoim latającym lemurem, i wybiega na zewnątrz, gdzie niebo nie wygląda na normalne. Tak kończy się rozdział pierwszy. W rozdziale drugim, na samym początku, mistrz Yangten tłumaczy Nimie, że kolor nieba jest spowodowany bardzo rzadkim zjawiskiem. Przylotem pewnej komety, która raz na sto lat ukazuje się mieszkańcom planety. Tak, zbliża się ten moment. Dzień zero w kalendarzu świata Avatarverse. Jednak jeszcze przed udajmy się do wspomnień Nimy i jego wizyty we wschodniej świątyni powietrza podczas letniego przesilenia dwa miesiące temu. To tam Nima w końcu wyznaje swoje prawdziwe uczucia Jamiang, ukochanej, o której śnił ostatnio, gdy był nieprzytomny. Okazuje się, że podczas festiwalu Nima wyznał Jamiang, że chce, by ta została jego duchową partnerką, co możemy tłumaczyć na zaręczyny lub nawet coś poza tym, nad tym. Po prostu chęć złączenia się na wieki. Mimo tego wyznania przez Nimę, to nie chce tego ogłaszać publicznie, póki nie zdobędzie mistrzostwa magii powietrza oraz strzałek mistrza. Jest to dla Jamiang dziwne, bo nie przeszkadza to ich miłości, ale Nima uznaje to za swój honor i punkt, w którym sam siebie uzna za godnego dla niej mężczyznę. Tak też widzi ją po raz ostatni.
Na chwilkę też mamy okazję głębiej poznać historię młodego Tashiego. Jak się bowiem okazuje, ten przebywał ze swoją matką aż do szóstego roku życia, co jest niezwykle rzadkie w społeczeństwie nomadów powietrza. Matka Tashiego bowiem służyła we wschodniej świątyni powietrza jako opiekunka dzieci i brała pieczę nad wszystkimi dziećmi do szóstego roku życia. Gdy te były oddawane i rozdzielane, aby przejść do treningu na mistrza powietrza. To też spotkało Tashiego, który nie może się pogodzić ze swoim losem i dalej w środku duszy niezwykle tęskni za swoją rodzicielką, mimo że już dwa lata jest w rozłące, oddany pod naukę do północnej świątyni powietrza. Wszystkie te rozterki i emocje dzieli ze swoim duchowym bratem Jinpą, bo to jedyna osoba, która potrafi go uspokoić. Tak też się staje, gdy ten głupkowato przyjmuje ckliwe wyznanie Tashiego. Całość sceny jednak zostaje przerwana przez tajemnicze kształty malujące się na czerwonym horyzoncie. Tak też kończy się rozdział drugi. Tutaj musimy się zatrzymać. Muszę was ostrzec, że gdybyście chcieli zobaczyć rozdział trzeci, musicie potwierdzić swój wiek, bo sceny w tym komiksie są naprawdę drastyczne. Dlatego postaram się je pominąć i umieścić tylko te family friendly. A przynajmniej tak myślę. W każdym razie poznajcie maga zapłonu na smoku wzmocnionego przelotem słynnej komety, nazywanej po tym wydarzeniu kometą Sozina. Atak nastąpił z zaskoczenia, z góry, przez co niemal natychmiast pod gruzami zaczęły ginąć setki, jak nie tysiące nomadów powietrza. Nieprzystosowani do jakiejkolwiek walki czy stawiania oporu, nastał popłoch. Niektórzy mistrzowie, w tym choćby mistrz Yangten, stanął do walki, ochraniając tym samym zdezorientowanego i przestraszonego Nimę. Jednak nie był w stanie uniknąć każdego ataku, szczególnie po spotkaniu maga ognia, wzmocnionego kilkukrotnie kometą. Yangten kończy dotkliwie poparzony, jednak zdołał oczyścić umysł i siłami, jakie mu pozostały, odprowadzić Nimę jako jedynego w bezpieczne miejsce, gdzie mógł opuścić świątynię niezauważony. Gdy ucieka, jest świadkiem wszystkich okrucieństw, jakie zostały popełnione na jego narodzie. Niestety nie mogę pokazać tych właśnie fragmentów. Trafia cudem na rozpaczonego Tashiego, którego duchowy brat Jinpa został pogrzebany żywcem pod zawalonymi szczątkami świątyni. W tej chwili najgorszego czasu terroru i zniszczenia wszystkie przeszłe sprzeczki, sprawy i zmartwienia nie miały już najmniejszego znaczenia. Nima czuł, że musi pomóc Tashiemu, aby ci razem przeżyli tragedię, jaka ich spotkała.
To też odciąga go od miejsca, gdzie zginął Jinpa, mówiąc mu, że to nie jego wina i że teraz nie czas na jakiekolwiek opłakiwanie. Ich jedynym celem stało się opuszczenie murów północnej świątyni powietrza. Niefortunnie jedyna bezpieczna, zdaje się, droga zostaje zawalona, a ich jedynym ratunkiem jest użycie podwójnej techniki bomby powietrza. Po raz pierwszy w życiu, w obliczu śmierci i pomocy małemu Tashiemu, Nimie udaje się przełamać i wykonuje rzeczoną technikę. Nareszcie droga przed nimi staje otworem. Pozostaje im ucieczka w dół stromego zbocza wśród morza płomieni, kawałku świątyni oraz ich martwymi towarzyszami. Nima próbuje też wezwać swojego latającego bizona. Niestety wygląda na to, że ten nie odpowiada. Ich jedyna nadzieja, ostatnia próba na przetrwanie nie pojawia się. Jednak w tej ostatniej chwili, gdy płomienie już dochodziły tej dwójki, pojawia się zbawczy wiatr. Wygląda na to, że starszyzna świątyni nareszcie się obudziła, że staje naprzeciwko potężnej sile narodu ognia. Tworzy ogromny huragan, potrafiący zmieść i rozproszyć latającą smoczą flotę ognia. To jest ich szansa, ostatnie możliwe okienko na ucieczkę. Nima rozwija swoją lotnię i unosi się wraz z Tashim nad rozwścieczonymi jęzorami ognia. Po krótkim locie zaczynają opadać, rozbijając się o pobliskie zbocze. Całe szczęście, znajdujące się już z dala od niebezpiecznych płomieni. Wygląda na to, że udało się. Dwójce chłopców, Tashiemu i Nimie, udało się przetrwać ludobójstwo narodu powietrza w północnej świątyni powietrza. Niestety, patrząc z dala, dostrzegają, że ogromny huragan zanikł, co mogło oznaczać tylko jedno – porażkę wszystkich mistrzów magii powietrza. Tak też kończy się rozdział trzeci, a zaczyna czwarty. Dwójka patrzy na palącą się w dali świątynię. Nie mogą uwierzyć, że wszyscy ich znajomi, bliscy, nauczyciele i związani duchowo nie żyją. Nie ma jednak zbyt wiele czasu na stanie w miejscu. Muszą uciekać jak najdalej i jak najszybciej, bowiem Nima wie, że ci, co dokonali ataku, nie spoczną, póki nie pozbędą się wszystkich ocalałych. Po krótkiej podróży znajdują małą jaskinię, w której w końcu na chwilę mogą odsapnąć, opatrzyć swoje rany oraz przemyśleć, co się właściwie stało. Dociera do nich, że życie, jakie mieli, właśnie się skończyło, że mają teraz tylko siebie. Tak też padają z wycieńczenia, zasypiając obok siebie. To początek ich podróży, zapewne pełnej smutku i rozpaczy, ucieczki przed narodem ognia, ukrywania się, jak i nadziei na lepszą przyszłość. Musimy wziąć pod uwagę, że szczęście w nieszczęściu Tashi jak i Nima nie osiągnęli mistrzostwa w magii powietrza, tak więc nie noszą permanentnych tatuaży nomadów powietrza. Daje im to ogromną przewagę i możliwości wtopienia się w pozostałe nacje.
Jaka przyszłość ich czeka? Czy zamierzają pozostać razem? A może ruszą na wschód, do wschodniej świątyni, aby ocalić w przypadku Tashiego jego mamę, a Nimy jego ukochaną? Tego dowiemy się zapewne już niedługo, bo komiks na tą chwilę kończy się z obietnicą kontynuacji. Seria powstaje od dwa tysiące piętnastego roku, a ostatni rozdział ukazał się w marcu tego roku, więc liczymy na to, iż niezależni twórcy, to jest Art Night Studios, dostarczą nam dalszej historii dwójki ocalałych z ludobójstwa Północnej Świątyni Powietrza. No i to by było na tyle. Tak jak powiedziałem, do całego komiksu w języku angielskim możecie zajrzeć za darmo, link podrzucę w opisie filmiku. Będę też obserwował i w razie jego kontynuacji wrzucę skrót dalszych losów Tashiego i Nimy. Co sądzicie o historii? Czy przemawia do was? Według mnie jest to czysty i niezaprzeczalny kanon i fajne rozwinięcie Avatarverse. Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Rozważcie proces zostania wspierającym kanału, dzięki temu mogę więcej czasu poświęcić na niego. Pokonajcie czerwień Narodu Ognia klikając subskrypcję. Nie zapomnijcie ogłosić zwycięstwa przez kliknięcie w dzwoneczek obok niego. Zapraszam na mojego Discorda i sprawdzenie linku Liocat w opisie. Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka jak zwykle czeka na końcu odcinka. Nomadzi powietrza nazywali osoby im najbliższe ich duchowymi towarzyszami. Tak więc mogli mieć duchowego brata, duchową siostrę, duchowego partnera zwierzęcego, duchowego partnera w miłości lub duchowego ojca, a nawet duchową matkę.